Cztery lata temu zaczęły się problemy z moim ciałem. Odwiedziłam wiele szpitali, lekarze mnie badali, ale nie mogli mi pomóc. Postanowiłam udać się do księdza, który przy pomocy modlitwy i wody święconej pomógł mi wyjść z dolegliwości. Całe zło wyszło na zewnątrz. Diabła zwycięża się pokorą i prostotą. Po długich cierpieniach wypluła podczas egzorcyzmu rodzaj krzyżyka. Wszystko to, co służy, to jest wiara w Chrystusa, w Jego słowa, w moc Jego imienia.
Tutto quello che serve è la fede in Gesù, nelle parole di Gesù, nella potenza di Gesù.
To jest tym, co uwalnia.
Questo è quello che libera.
I bez tego nic nie możesz zrobić.
E questo, senza di questo
Nawet moi współbracia nie wiedzą o tym, bo by pewnie nie uwierzyli. Oddawam się modlitwie i wierzę w Pana. To pomaga mi bardziej niż inne środki.